Siemaneczko, słuchajcie, tak jak powiedziałem w poprzednim materiale, takich tematów do omówienia, jeżeli chodzi o ten podcast, było tam przynajmniej kilka, które były albo nieprecyzyjne, albo złe, albo wręcz jeden temat jest szkodliwy w mojej ocenie i po prostu wprowadza widzów w błąd, ale nim zajmę się na końcu, nie będzie o tym w tym materiale, to będzie kolejny specjalny materiał na ten temat zrobię, bo jest to generalnie no, temat, który warto jest odmówić od początku do końca i generalnie też wskazać po prostu błąd, który niesie dużą szkodliwość społeczną. Natomiast w tym materiale będzie trochę luźniejszy, yy, krótki komentarz co do kobiet w pokerze, ale posłuchajmy może, co tutaj ma do powiedzenia gość odcinka i pytania przede wszystkim prowadzącego.
Powiedziałeś jedno ważne słowo. Tak robią pokerzyści. Czy często zdarza się tak, że tak robią pokerzystki? Czy zdarzają się kobiety w tej branży?
Zdarzają się, ale rzadko.
Dlaczego?
Ciężko mi tak naprawdę powiedzieć czemu. Może ich to nie kręci. Może to jest kwestia, że, że jesteśmy troszkę inaczej płciowo skonstruowani. Chyba takim fajnym przykładem jest ja, ja i moja żona. Ja mam taki umysł bardziej, jeżeli chodzi o to matematyczny, tak? A taki mamy wspólny rytuał, żeby spędzać z sobą jak najwięcej czasu. Siadamy codziennie, dobrze, od poniedziałku do piątku i oglądamy jaką to melodię. Ja kojarzę te nuty, a ona do, do mnie mówi, to jest to. Ty skąd ty to wiesz? <laughs> No
No słuchajcie, tutaj y, Łukasz, czyli, czyli gość wywiadu, nie do końca, może nie wiem, może jest nieśmiały, może sam do końca nie wie, z czego to wynika, że tych kobiet jest tak mało w pokerze. Tu podaję tam przykład już taki anegdotyczny tam z swojej żony, jak słyszycie, tak, że tam żona jest mniej, w domniemaniu mniej umysł ścisły niż on. Ja generalnie bym powiedział tak, no zjadłem zęby na pokerze, długo w tym środowisku siedzę, ale się zajmuję się nie tylko pokerem, różnymi innymi rzeczami się w życiu zajmuję, z różnymi ludźmi mam do czynienia, no i generalnie jakby nie, mogę się podeprzeć tu badaniami, mogę wam na przykład pokazać badania, że jest pokazane, że kobiety wybierają zupełnie inne zawody niż mężczyźni, że właśnie mężczyźni są bardziej nastawieni na rywalizację, na cel, lepiej znoszą duży stres i tak dalej, kobiety przeciwnie. Jest jakby, no można się podeprzeć badaniami, ale ja z racji tego, że po prostu empirycznie znam temat od środka, to nawet nie potrzebuję tych badań, chociaż pewnie tutaj w materiale je wam podrzucę, żebyście sobie zobaczyli, ale abstrahując od badań, po prostu no, większość kobiet nie nadaje się do pokera. Nie nadaje się do pokera z takiego aspektu, może dzisiaj to jest kontrowersyjne, ale tak jest, po prostu z aspektu biologicznego nie nadają się do pokera na wysokim poziomie. W takim sensie, że po prostu kobietom jest ciężej myśleć logicznie, przyczynowo-skutkowo, ciężej jest im odciąć się od emocji, a generalnie poker na wysokim poziomie, bo oczywiście mówimy o profesjonalnym pokerze, bo to tego głównie tyczy pytanie, dlaczego ich nie ma.
Poker na profesjonalnym poziomie to jest przede wszystkim od, kompletne odseparowanie się od emocji, myślenie logiczne, przyczynowo-skutkowe, co wynika z czego i tak dalej, wgryzienie się bardzo w mechanikę gry, no po prostu to, to podobnie jak z takimi innymi rzeczami geekowskimi, tak? Dlaczego jest więcej ludzi właśnie inżynierów, yy, inżynierów, architektów, może architekt to już nie jest tak bardzo geekowska sprawa, ale właśnie inżynierów, programistów, yy, kwestia też taka, jeżeli chodzi o rywalizację, tak, czyli mówimy, nie wiem, sporty walki i tak dalej. Dalej, jeżeli chodzi o, mimo że się teraz to trochę próbuje taki wpływ, yy, kultura masowa, media próbują jakby to zrównać, mówić, że słuchajcie, nie ma różnicy między kobietą i mężczyzną, że może być policjantka i policjant jakby ma taką samą wartość, jeżeli chodzi o ochronę cywili, i tak samo w wojsku, że żołnierz, kobieta, bo ja nie, tutaj nie używam feminatyw, nie ma żadnej żołnierki, jest żołnierz, żołnierz kobieta, żołnierz mężczyzna, że są tak samo warci. No a jest to oczywista bzdura, oczywista nieprawda, że po prostu w formacjach siłowych no każdy, kto myśli logicznie, tak, kto się nie poddaje tej manipulacji, która płynie do nas z mediów masowego przekazu, wie, że tam, gdzie chodzi o działanie siłowe, fizyczne, po prostu mężczyzna ma więcej siły, tak? Czy to będą właśnie jakieś prewencje, jeżeli chodzi o policję, czy jednostka wojskowa, tak, jeżeli mówimy o wojsku, czy sporty walki, tak? Także to są rzeczy oczywiste, natomiast w, mówię w kwestii fizycznej, natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę kwestie takie właśnie logiczne, analityczne, no to to już jest tak, powiedzmy mniej namacalne, ale właśnie w pokerze jest to widać, że kobiety przecież nie są dyskryminowane, wręcz przeciwnie, powiedziałbym nawet, że mężczyźni w pokerze są dyskryminowani. Bo słuchajcie, zastanówmy się nad takim logicznym fikołem. Jeżeli są organizowane turnieje na zasadzie ladies events, gdzie mogą od, y, brać udział w tych turniejach tylko kobiety, no to są dwie opcje tylko. Albo kobiety są mniej jakby sprawcze, mniej inteligentne w sensie inteligencji roboczej, że mniej kumają pokera i po prostu nie są w stanie sobie poradzić z mężczyznami, z rywalizacji z tymi, w rywalizacji z tymi mężczyznami przy stołach, dlatego tworzy im się specjalny event, żeby po prostu ten event miał niższy poziom i one mogły ze sobą konkurować, tak? To jest pierwsza hipoteza, powiedzmy, nazwijmy to hipotezą. A druga hipoteza, no to jest generalnie taka, że powiedzmy jest równość, tak? Czyli zakładamy, że jednak nie, nie są, nie, ta, ta ich inteligencja robocza nie jest yy, mniejsza od inteligencji mężczyzny, że są tak samo w stanie analizować dane, tak samo w stanie myśleć przyczynowo-skutkowo, tak samo w stanie są się oddzielać od emocji, no to jeżeli powiem, ok, to to jest prawda, to w takim razie taki event jest dyskryminacją mężczyzn.
To po prostu dyskryminuje mężczyzn, bo dlaczego kobiety mają mieć yy, osobny field, tak? Dlaczego ja nie mogę yy, po prostu uczestniczyć w fieldzie z kobietami? No nie ma, to się nie trzyma, nie ma to żadnego, żadnej podstawy takiej logicznej. Bo analogicznie, jeżeli robimy ladies events, to powinny być w takim razie też men events, tak? Czyli po prostu eventy tylko dla mężczyzn. I wtedy okej, są eventy tylko dla mężczyzn, tylko dla kobiet i są eventy mieszane. Wtedy nie ma problemu, co nie? Ale jeżeli robimy taki jakby oddzielny zbiór, że grają mężczyźni i kobiety albo same kobiety, no to jest jedna z dwóch bramek. Albo uważamy, że one po prostu są słabsze i dlatego obniżamy im poziom, albo dyskryminujemy mężczyzn, tworząc specjalne warunki dla kobiet, żeby było im łatwiej po prostu, żeby łatwiej było im do tego ekosystemu wejść. Ale ja oczywiście znowu nie będę poprawny politycznie. Uważam, że ta pierwsza opcja jest po prostu prawdziwa, ta moja pierwsza hipoteza jest prawdziwa, a właściwie teza, bo mogę ją w pewien sposób poprzeć dowodami w innych rzeczach, tak, gdzie na przykład w resortach siłowych, w wojsku czy policji kobiety mają mniejszy standard ćwiczeń czy mniejszy standard umiejętności fizycznych do wykonania niż mężczyźni na te same pozycje. Co przecież bandyta nie będzie wymagał od kobiety mniej niż od mężczyzny, tylko musi być tak samo silna jak mężczyzna, żeby po prostu tego bandytę powstrzymać. Więc znowu z punktu widzenia logiki inne standardy dla kobiet i dla mężczyzn na pewne pozycje, które nie, no nie są jakby seksistowskie z gruntu, czyli nie może być pozycja policjanta seksistowska z gruntu, ponieważ policjant ma chronić po prostu otoczenie, chronić mnie, chronić ciebie, tak? Chronić nas wewnętrznie. Wojsko nas chroni zewnętrznie, policja nas chroni wewnętrznie. Więc jakby są pewne standardy, które zapewniają czy gwarantują, że ta ochrona będzie powiedzmy w miarę skuteczna, co nie? Ale jak widzimy, są jednak podwójne standardy i dla kobiet te standardy są obniżone. Co jest tak naprawdę, znowu jak się zastanowimy, no logiczne, tak, że po prostu kobieta nie ma siły takiej fizycznej, więc ona w tych standardach, yy, które są po prostu obecnie i one są jakby pod mężczyzn w takim sensie, że, no, że z mężczyzny stara się wydobyć jak najwięcej. No to kobieta nie da rady w tych standardach i to jest oczywista oczywistość. I analogicznie jest w pokerze w mojej ocenie, czyli po prostu kobiety sobie nie poradzą yy, tak dobrze jak mężczyźni, średnio, tak, bo oczywiście są wyjątki potwierdzające regułę. Także nawet te pokerzystki znane w środowisku, włącznie z Liv Boeree, która yy, w mojej ocenie też nie była wcale dobrą pokerzystką, po prostu binknęła parę turniejów. Słuchajcie, w turniejach jest duża wariancja, każdy może jeden turniej wygrać, czy drugi. Później, jeżeli masz powiedzmy duży bankroll, jeżeli masz to zaplecze takie analityczne, czyli powiedzmy ona tam wygrała E P T, no to grasz te fieldy dużo mniejsze już, nie są powiedzmy tysiące ludzi, tylko setki ludzi albo dziesiątki ludzi w jakichś high rollerach, więc wariancja jest dość duża i generalnie też jakby progres możesz złapać większy, żeby w tej, powiedzmy w tym fieldzie się dłużej utrzymywać, tak, jeżeli jesteś bliżej tych graczy high stakes. Ale zmierzam ogólnie do tego, że tak naprawdę takich kobiet w pokerze ja mogę wymienić jedną, którą uważam, że była na poziomie yy, po prostu pokerzystów, tak, czyli grała na tak wysokim poziomie jak, jak mężczyźni. No i to była Vanessa Selbst, która tak właściwie znowu jak się przyjrzycie Vanessie Selbst, to była lesbijka, miała cech więcej męskich niż kobiecych, chodziła jak facet, wkurwiała się jak facet, przy stole wyglądała jak facet, waliła trzy betami, four betami i tak dalej. I generalnie to jeszcze takie były czasy, powiedzmy, mniej G T O oriented, więc ona powiedzmy takim style, stylem maniakalnym dobrze ten jej styl wychodził, ale właśnie ten styl maniakalny to jest styl, który nawet na tej osobie, która to robi, czyli tam musisz ludzi wstawiać w ciężkich spotach, ich dużo trzybetować, forbetować, check-raisować, on to taki styl powoduje duże obciążenie też na tobie. No i większość po prostu kobiet, a nawet duża część mężczyzn, szczególnie w tamtym okresie, nie potrafiła takim stylem grać i z taką presją sobie radzić. No i generalnie Vanessa Selbst była takim wyjątkiem w mojej ocenie, jeżeli chodzi o karty po prostu takich top, top pokerzystów na wysokim poziomie. Teraz ja tak tego dokładnie nie śledzę, być może jest jakaś odpowiedniczka, co nie, Vanessy Selbst. Natomiast w czasach, jak ja to tak śledziłem mocniej, no to i z tego w ogóle co pamiętam, to jest to jedyna pokerzystka, którą ja jakby szanuję pod takim kątem, że skillowo, skill-wise ona jest po prostu na poziomie najlepszych pokerzystów. A, mogę jeszcze w sumie dobre słowo wspomnieć o naszej Moni, tak, czyli Monice Żukowicz. Ja dokładnie się nie przyglądałem, jak wygląda jej gierka, ale z tego, co się orientuję, też jest taką osobą, która ma w miarę analityczny umysł, myśli właśnie w taki sposób przyczynowo-skutkowy. Widziałem, że tam na Party Poker coś klika, też sobie, też sobie dobrze, dobrze radzi, dobrze promuje pokera, no ale to są, generalnie to są po prostu wyjątki potwierdzające regułę. I myślę, że no słuchajcie, no to nie ma też co się poddawać poprawności politycznej. Król chodzi nagi i nikt nie mówi, że jest nagi. No zewsząd płyną po prostu bzdury, ideologia, która nas zalewa po prostu każdego dnia, że możemy sobie na przykład wybrać płeć, tak, albo że generalnie mężczyzna jest tak, przepraszam, kobieta jest tak samo silna jak mężczyzna. No generalnie tego typu absurdy. Tak nie jest. No i jeszcze zamknę to może taką klamrą, że właśnie w przypadku pokera kobiet jest tak mało właśnie z tego względu, że jest to gra analityczna, gra, gra, gra dla geeków, dla ludzi, którzy yy, siedzą twardo w danych, w statystykach, w działaniu przyczynowo-skutkowym, co kobietom definitywnie nie odpowiada. Kobiety nie są w stanie się długo koncentrować na problemie, nie są w stanie go rozkładać na czynniki pierwsze, nie są w stanie tego robić Nie, że w ogóle, tylko tak dobrze jak mężczyźni. Po prostu kobiety mają inne cechy, jakby predestynowane są w innych, w inne rejony niż mężczyźni. Tam, gdzie mężczyźni by się z kolei nie sprawdzili. I to można sobie spojrzeć. Jest bardzo dużo statystyk, które pokazują, jaki rodzaj prac dobrowolnie wybierają kobiety, jaki rodzaj prac wybierają mężczyźni. Także generalnie z tego to wynika, że tak mało kobiet jest w pokerze. Także to jest taka moja uwaga co do tego, do tego pytania i do tej odpowiedzi kolegi. A takie materiały bardziej, bo tu będzie takich właśnie kilka poważniejszych, mogę tylko nadmienić, że wspomnę coś o hazardzie, coś wspomnę i wspomnę coś o powiedzmy naszym najlepszym pokerzyście Wiktorze Malinowskim w kolejnym materiale czy materiałach. Także stay tuned i pozdro.